Pierwsze płatki śniegu spadają niczym gwiazdy, malutkie, bielutkie, wypełniają ten dzień ważny. Wystrój świąteczny, w kącie stoi drzewko. Gdyby się ktoś pytał, to choinka na pewno. Przepych zapachów, w kuchni plątanina. Każdy chce dziś pomóc, to przecież rodzina. 12 dań gotowych, puste krzesło dla gościa. Atmosfera tak świąteczna, czuję to już w kościach.
Cześć, z tej strony Virious z kanału Łono Posejdona. Chciałbym wam wszystkim życzyć udanych, ciepłych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia, Wigilii spędzonej w rodzinnym gronie i dużo obżarstwa, żeby was potem brzuchy bolały, bo im bardziej brzuch potem boli z przyjedzenia, to tym bardziej udana była Wigilia. Trzymajcie się.
Bo to czas na święta, bo to czas radości, bo to czas miłości. Święta dzisiaj są. Bo to czas na święta, bo to czas radości, bo to czas miłości. Święta dzisiaj są.
Sianko pod obrusem, prezenty już pod drzewkiem. Pusto tak przy stole, czas wypełnić tą przestrzeń. Nakryć do stołu, przygotować do kolacji. Nie spierać się jak zwykle, kto ma więcej racji. Podzielić się opłatkiem, życzyć coś dobrego. Uścisnąć drugą dłoń, unikać dziś złego. Spędzić te chwile w szczęściu, w spokoju, wraz z rodziną przy świątecznym nastroju.
Idą święta, widać gości. Wydłub z karpia wszystkie ości. Powyjadaj z barszczu uszy. <laughs> A gdy cię za bardzo suszy, siądź wygodnie z flachą wina i obejrzyj dziś Kevina.
Bo to czas na święta, bo to czas radości, bo to czas miłości. Święta dzisiaj są. Bo to czas na święta, bo to czas radości, bo to czas miłości. Święta dzisiaj są.
Czas na prezenty, to radość niesłychana. Otwieram worek enty i cieszę się chwilą. Nieważne czy to laptop, koszulka lub drobiazg, liczy się sam gest. Doceń to i zobacz, ten dzień zmienia ludzi, te chwile nas łączą. Stajemy się czymś więcej, po czym święta się kończą. Wracamy do szarości, emocje wygasają. Czekam już znowu i kolejne święta czekają.
Cześć moi mili, słuchajcie, w tym okresie radosnym, pogodnym, rodzinnym, w tym okresie świątecznym życzę wam wszystkiego co najlepsze. Życzę wam, żeby te święta upłynęły wam przede wszystkim w sposób rodzinny, żebyście chociaż na chwilę oderwali się od waszych konsol i od waszych monitorów i spędzili te święta w gronie ciepłym, rodzinnym. Trzymajcie się.
Bo to czas na święta, bo to czas Radości, bo to czas miłości, święta dzisiaj są. Bo to czas na święta, bo to czas radości, bo to czas miłości, święta dzisiaj są.
Wesołych świąt!